Dobry, dzień dobry, witajcie z tej strony oczywiście Urban, a ja witam was w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj oczywiście seria od złotówki do gotówki, to jest najlepsza seria na kanale, która naprawdę bardzo wam się podoba. Kolejny odcinek, dzisiaj widzicie mega, ale to bardzo fajny zestaw. Myślę, że taki zestaw musicie zostawić no przynajmniej tutaj trzysta łapeczek, bo naprawdę jest grubo. Takiego zestawu chyba jeszcze na kanale nie było. Fendt i Kronet, naprawdę coś bardzo pięknego. Dzisiaj bardzo fajna akcja, będziemy sobie prasować słomę. Ogólnie już udało mi się skończyć żniwa. Klas, widzicie, tutaj stoi, ma zbiornik otwarty, bo mam jeszcze tutaj z trzy tony jęczmienia. Nie, nie zmieściło mi się na przyczepę, zjechałem tak, bo do czwartej w nocy kosiłem jęczmień. Uważam, że nie wiem, gdzieś tutaj może wam się screen wyświetli, jak sobie kosiłem zboże. Bo akurat zrobiłem sobie screena, jak grałem. No więc naprawdę dzisiaj fajny odcinek, myślę, że mówię, łapeczkę możecie zostawić, napisać jakiś fajny komentarz, co tam u was słychać, jak tam wakacje już wam mijają, bo już mamy wakacje od dwóch dni bodajże, więc naprawdę spoczko. I co? Mówię, suba też możecie zostawić w sumie, subika na kanale możecie zostawić, mile widziany, naprawdę e, kto chce, niech zostaje z nami na dłużej. No i co, lecimy sobie e, za chwilę prasować. Ogólnie tutaj widzicie, e, tą dmuchawę muszę wziąć, bo to nie moja sąsiada. E, dmuchałem ogólnie Fendta. E, wolę go tak jakoś przedmuchać z tego kurzu, z tego wszystkiego, żeby e, czasami, no wiecie, teraz jest gorąco, żniwa są, więc lepiej tak przedmuchać maszynę, żeby czasami coś tam się nie zapaliło czy coś. E, moim zdaniem lepiej przedmuchać, dmuchać na zimne też, nie? Więc ja wolę tam, wiecie, e, sobie tak, no przelecieć go dmuchawą elegancko, z tego kurzu, z tego wszystkiego i jest wtedy elegancko lepiej. Dobra, odpalamy sobie Fendta. Tutaj wam też pokażę, zaraz mam widły od prezesa Ziaro, więc w sumie zobaczymy, jak to będzie wyglądać. E, wziąłem sobie je, ten znacznik mnie trochę wkurza, mógł być troszeczkę mniejszy lub coś, bo jak je chwycę, to on nie znika, po prostu cały czas jest ten znacznik, ale to tam nam nie przeszkadza. Spróbujemy te widły dowieść tak na obciążniku, mam nadzieję, że się uda, pojedziemy jakoś tam w miarę pomału, więc sobie, no fajny zestaw, nawet te widły zobaczymy, czy, czy to wszystko będzie fajnie nam współgrało. Wziąłem sobie te widły, bo tam wiadomo gdzieś coś pozbierać, zawsze coś wiadomo e, można sobie wziąć, troszeczkę przygarnąć, mm, zawsze troszeczkę inaczej, nie? Więc wziąłem sobie te widły, mam nadzieję, że mi nie spadną. Oczywiście mamy je na widoku, więc powinniśmy z nimi dojechać na pole. Zobaczymy, jak to wszystko będzie. Stan konta się zmienił, sprzedałem owies, sprzedałem właśnie rzepak, w poprzednim odcinku sobie sprzedawaliśmy rzepak, jeśli ktoś nie widział, zapraszam ee, na poprzedni odcinek, bo naprawdę też fajny wyszedł. Tam sobie kosiliśmy i też grubo było. Dobra, lecimy sobie, lecimy sobie na pole po, po pszenicy. Tego pola nie kosiłem na odcinku, te pole kosiłem sobie poza odcinkiem. E, dużo właśnie udało mi się skosić tej pszenicy, bo dało mi tam około mm, jed, czekajcie, z dwunastu hektarów chyba, czy tam trzynastu, dało mi tam około osiemdziesięciu ton, więc naprawdę dużo. <gasps> Widły zgubiliśmy.
Halo? Andrzeju. Za szybko, widzicie? Muszę je wziąć gdzieś. Kurde, włożyłem je gdzieś w podbieracz, w prasę albo gdzieś, bo... Aj, nie pasuje mi tam na tym obciążniku tam. Nie wiem, w podbierak włożyć? Może będą się trzymać. I chyba nie. Kurczę, felek. Daj mnie tu, Mietek. I włożymy ja sobie, kurde, awaryjki miałem włączyć, zapomniałem. Jakiś samochód za chwilę pojedzie, żeby mi się nie wdupił. Jak je tu włożyć, kurczę, by tu jakaś dziura była, to im jednym rogiem bym chociaż włożył. Może się będą trzymać, ale ja to kiepsko widzę. Ogólnie troszeczkę deszczu popadało ostatnio w realu. Dobra, pojedziemy sobie tak, no w miarę pomału, nie? Na zakrętach naprawdę tak e, nie za szybko, żeby nam jednak one nie wyleciały, bo chciałbym naprawdę je dowieść, przetestować sobie. Jest to coś nowego w farmingu, więc warto przetestować. Nie jest to e, mod taki w stu procentach e, tam poprawny, bo ogólnie tam oglądałem u prezesa Ziaro e, odcinek właśnie jak prezentował te widły, więc mówi, że naprawdę one nie są w stu procentach zrobione, ale fajnie, że coś naprawdę się udało tutaj wykminić z tymi widełkami. Ja tam jestem zadowolony. E, może one nie działają, ale fajną, na-, nawet mi takie frajdę coś sprawia. Jak coś jedzie sobie na obciążniku, kurde, mamy widełki elegancko, mi to się podoba takie coś, nie? Więc ja tam jakoś tam żalu do kogoś nie mam, że coś moda komuś, coś komuś mod nie wyszedł, nie? Bo ważne, że ktoś tam się starał i coś tam starał się zrobić i w miarę się udało, nie? Zawsze można przecież poprawkę wydać lub coś, więc fajnie, że ktoś tam wydaje takie beta testy, mody do przetestowania, do coś tam pogrania sobie już wcześniej, że nie musimy czekać na te widły troszeczkę, oj, dłużej, widzicie? Prawie mi spadły. Więc fajnie, że są takie widły, nie? Za chwilę sobie wjedziemy na pole, przetestujemy, zobaczymy, czy one w ogóle działają, nie? Myślę, że będą działać. Więc tak jak już mówiłem, coś tam ostatnio popadało. Troszeczkę burze były w sumie. No tak jak raz wam powiem, że walło, tak chyba, nie wiem, z dwadzieścia minut tak lało, że naprawdę świata nie było widać. Akurat byłem e, sobie po, po zielonkę dla zwierząt, to kurczę, naprawdę uwierzcie mi, że cieszę się, że, że udało mi się zamknąć dach w sześćdziesiątce, tak mówię, kurde, będzie padać, nie? Tak szybko śrubki podkręcałem, bo mam na takie e, śrubki. Dobra, prasę włączoną i w ostatniej chwili udało mi się zamknąć, nie? Bo tak zacierało, że mówię, w środku raczej by mnie zalało. Ty, działają, ale kozak. Więc naprawdę wyczucie czasu akurat miałem dobre z zamykaniem dachu. Dobra, luksus, panie. Ej, fajne te widły, kurde. Luksus. Czekajcie. Ale kozak.
Dobra, ty. Fajne. Naprawdę kawał dobrej roboty, szczerze. Ja naprawdę takiego czegoś nie potrafił zrobił, zrobić, a mnie, nie wiem, mnie jarają takie y, rzeczy, nie? Kurde, chodźcie tu. Co za gnoje. <laughs> Fajne, kurde, już można się pobawić. Ja lubię takie coś. Hops. A jedni powiedzą, że do bani, ale mi się takie coś podoba, ja tam lubię. Takie małe mody, które... O, teraz może wbiłem obciążnik, to mi nie spadną. Dobra, lecimy, kurde, nie ma co. Pierwszy... Za chwilę będzie... Co się kopiesz? Za chwilę będzie pierwsza belka zrobiona takim zestawem, nie? Ja cię kręcę, jaki zestaw. Coś pięknego. No z przodu nam <laughs> będzie się troszeczkę bugować. Kurde, chłodnica za chwilę znowu się cała zawali. No ale będzie dobrze chyba, co? <laughs> Lol. Dobra, tam niestety tak musi być. Ale tu belek tu będzie. W ogóle akcja słoma będzie na pewno, bo chcę zrobić yy, akcję na stóg. Ja cię, jaka tekstura belek mam kijową. Kurde, bym musiał zmienić chyba. Kurde, bo my siatką jedziemy. Łe, bym musiał wyjść z gry. Więc za chwilę się widzimy, ludziska, ogólnie. Dobra, ja już jestem z powrotem, gdzie zmieniłem sobie tekstury, no bo wiecie, tam mamy tutaj nowe sprzęty. Tamte tekstury miałem na takie bardziej starsze maszyny, na jakąś Sipmę czy coś. To takie tekstury są spoko. A tutaj na taką prasę, gdzie jedziemy siatką, myślę, że lepiej by pasowały tekstury właśnie, które no są bardziej nowsze, nie? I z siatką przede wszystkim. Więc widzicie, są w farmingu takie małe mankamenty, gdzie na przykład zmiana prasy by mogła zmieniać tekstury, nie? Coś takiego, że na przykład Sipmą prasujemy, to żeby miała na przykład sznurek, czyli takie małe mankamenty są jednak w farmingu, które mogłyby y, urealnić y, nam tutaj grę. Dobra, czekaj ta. Walimy go. Elegancko. Tu będzie tych belek tutaj, nie wiem, będę miał z trzysta belek tutaj, ale będziemy to wozić na stóg, na gospodarstwo nie chcę tego wozić. Eee, po pierwsze nie chcę, żeby były jakieś tam lagi, a po drugie po prostu eee, nie mam gdzie tego tam układać, widzicie, gospodarstwo mamy bardzo małe i myślę, że na stogu tutaj będzie ok, po prostu będziemy sobie przywozić. Na tym polu akurat tam przy drodze będzie stóg, myślę, że spoczko, nie? Będziemy sobie układać w następnym odcinku, myślę, że będziemy sobie już zwozić, jeśli nam coś tam nie wypadnie, nie? Ja ci, ile belek będzie. Dobrze, że bizonem nie kosiliśmy serio, bo by naprawdę było źle. No i co, pomału sobie lecimy. Pomalutko. Elegancko. Tutaj z jednego przejazdu dziesięć belek, nie wiem ile to jest tych przejazdów, ale wciul. <laughs> Jak to to będzie zbierał, masakra. Nawet nie mam czym tego zbierać, więc nie wiem, czy ładowarkę sobie nie wezmę na testy w jakimś tam odcinku najbliższym. Dobra, walamy.
Lecimy, kurczę, jak to wygląda? Ile już jest tych belek? O, ja muszę do przodu podjeżdżać, bo mi z powrotem go złapię. Są cztery belki już z przejazdu, naprawdę dużo. Ale zestaw jest kozacki. trzynaście na godzinę możemy prasować nawet szybciej, jakbym przydusił to nawet dwadzieścia. No ale nie chcę za szybko, bo wiecie, nowy sprzęt trzeba wyczuć. Dobra, luksus. Tom, tom, tom. Du, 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 du. Dobra, owijamy. Cyk, pyk. Dobra, wywalamy. Kurde, co tak pika? Halo? Co jest? Cyk, cyk, cyk. Czekajcie, kurde, wyłączymy może. Dobra. Coś pika, muszę iść zobaczyć, kurde, z tyłu, bo... Ja... Dobra, chyba nie... Nie. Nie podała siatki. Nie no, podała siatkę, bo jest... Jest związany. Z... Kurde, nie wiem, co się odwaliło. Hmm. No dobra, w prasie niestety, na szczęście nic nie ma. Kurde, nie podała chyba siatki, nie wiem. No ale jest związany on chyba, więc nie wiem, czekajcie, spróbuję go kulnąć, może... Może podjadę do przodu trochę. Zabezpieczenie dam, żeby mi nie spadła ta klapa na głowę. Dobra. Luks. Dobra. Spróbujemy go wykulać. O. Ale nie, no ten jest związany. Coś, coś poszło nie tak ogólnie. Balot niby jest, chyba że on nie jest taki... No nie jest zbity, kurde. Wywaliło jakby ze środka coś. Nie wiem. Dobra, czekajcie, może go odkulniemy jeszcze trochę. Ja to trochę cofnę. I to zaraz prasuję, bo coś... Coś jak to po prostu będziemy jeździć. Dobra, czekajcie, weźmiemy to sobie. Widełki. O, właśnie, po to są te widełki, kurczę, moi drodzy. Weźmiemy sobie tutaj wszystko podrzucimy, bo tu wiatr porozwalał. Chyba. Ja... Niestety są takie przypadki, no no. To jest prasa, która ma drugi sezon. Nie chodziła, wiadomo, rok. Zawsze coś tam może się jednak wydarzyć. Eee, co może nie iść po naszej, wiadomo, myśli, nie? Ale myślę, że będzie dobrze. Tutaj sobie rozwalimy po prostu to. Nie zawsze po prostu maszyny działają tak, jak byśmy chcieli. Yy, czekajcie, ja sobie puszczę te widły. Bo mam je źle dobrane. O, muszę jakoś porozwalać tutaj tą górę, żeby po prostu jakoś to przejechać. Ja, co się odwalało. Hops, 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 hops. Hops, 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 hops. Hops, hops, hops. Nie jest tego dużo, tu z pół balota może jest.
I coś, coś, nie wiem. Ale pikało, coś gdzieś tam może pod łańcuchy się słoma, wiecie, dostała, no to różnie. My za szybko jechałem. Widzicie, trzeba wyczuć sprzęt jednak. I nic nie pika. Halo? Włączymy praskę, zobaczymy, czy pójdzie. Dobra. A, strawiła, dobra. No jedziemy, podnosimy podbieracz do tyłu. I jakoś to powinniśmy przejechać tu. Oj, tam jest belka. To, że przejedziemy, to się nic nie powinno stać raczej. Powinno nam wyzbierać to. Kurczę, felek. <laughs> Te, te widły z przodu mi wszystko rozwalają, wszystkie rządki. Dobra, to wiatr. Halny wieje. <laughs> Ja, co się odwala. Hops, wyzbiera nam. Dobra, luks. Ale się wiatr ogólnie w realu zrobił, teraz jak to nagrywam, to mnie tak wieje, po prostu, że szok. A nie wiem, czy jakaś wichura nie przyjdzie za chwilę. Więc szybko to nagrywamy i wyłączymy komputer. No jakaś burza może przyjść, wiecie o co chodzi. Czasami różnie. Kurczę, ale tych belek będzie. Naprawdę szkoda, że jeszcze nie da się zwiększyć pojemności. W sensie bardziej bym je dobijał, nie? Aha, dobra. Znowu coś jest nie tak. Kurczę, ta prasa tej... Cholera jasna. No teraz złapało. No. Teraz tak dużo nie było. Nie wiem, czy pod łańcuchy się dostaje słoma. No ale tu wszystko... Gdzie tu wchodzi? Za chwilę cię wciągnie. Ja cię kręcę, nie wiem. Dobra, zobaczymy jeszcze raz. Bo gdzieś się dostaje słoma chyba pod łańcuchy, że to tak wywala. Bo niby balot jest związany, podaje siatkę, a wylatuje słoma z tyłu, więc... Kurczę. Dobra, ale pada, nie? W realu tak daje czadu. Kurczę. A niech pada w sumie. Tak żniwa się jeszcze nie zapowiadają. Znaczy się, żniwa się zapowiadają już. Lada dzień. Myślę, że można już wyjechać w realu w żniwa. Kosić tam coś, ale... Nie wiem, czy to słychać. Jak daje deszcz. No jeśli nie, no to trudno. Ale tak daje, że to jest szok, nie? Tak zaciera, widzę, jak w ogóle wiatr wieje, jak się drzewa ruszają i w ogóle to... No za ciekawie nie jest, ale... Byleby grad nie padał. Będzie luksus, nie? Niech sobie tam pada ten deszczyk. Mówię, że no żniwa w sumie lada dzień, no nie ma co ukrywać, no. Można już prawie, że wyjeżdżać, jęczmień już tam... E, widziałem, że ktoś tam już kosi. Kurczę, już niektórzy tam wyjechali gdzieś tam. Jakiś filmik na YouTubie już widziałem, że ktoś tam kosił. Szybko wam powiem. W sumie szybko. Ostatnio mi na snapie przyszło po przypomnienie, że, dwa ty... że rok temu, dwudziestego szóstego czerwca już, już jęczmień był skoszony u nas, bo miałem snapy zapisane. I właśnie na snapie mi przyszło powiadomienie, że dwudziestego szóstego czerwca sobie w zeszłym roku kosiliśmy już jęczmień, więc w sumie Powiem wam, że w zeszłym roku były tak szybko te żniwa, w tym roku tak może szybko nie są, bo wyjedziemy gdzieś, myślę, co jest dzisiaj, dzisiaj jest ten, myślę, że gdzieś na początku lipca, myślę, że gdzieś na początku lipca, drugi, trzeci lipca, myślę, że gdzieś powinniśmy wyjechać w jęczmień. Nie no, nawet wcześniej, może pierwszy lipca nawet. Zobaczymy, jak to pogoda, nie? Tutaj też teraz uzależnienie od pogody będzie, mimo to, że może jęczmień nie wiadomo, czy jest w stu procentach, nawet nie byłem zobaczyć, jakie są te ziarka w środku już wypełnione. Czy to wszystko już tam, wiecie, jest elegancko. My ogólnie jakbyśmy teraz mieli kosić na dniach, na przykład wyjechać teraz w poniedziałek, czy tam wtorek, czy tam środę, to myślę, że raczej całego pola byśmy nie kosili, bo jeszcze nie wiadomo jaka, jakie to zboże jest, nie? Nawet jakby było wilgotne, tam koło dwudziestu procent, to i tak byśmy skosili trochę, tak z pół tony, bo po prostu już nie mamy paszy dla zwierząt, nie mamy ani grama ziarka już nigdzie. Po prostu to, co mamy mm, śród yy, nam został, to to po prostu nam musi nam starczyć, więc naprawdę już jest no nie za ciekawe, nie? Trzeba po prostu coś skosić i już gdzieś tam wyjechać yy, i zebrać po prostu mówię, troszeczkę zboża, nie? Bo, no, bo nie mamy po prostu co dawać zwierzętom. Dobra, ty, bo mi to rozwala, nie za ciekawie to wygląda. Dobra, jest dobrze, kurczę, jedziemy tam. <laughs> Zestaw konkretny, nie? Z przodu widły rozwalają na szeroki rządek, na cały podbieracz. Jak to fajnie robi w ogóle. Może troszeczkę szybciej pojedziemy, to nam tak nie będzie rozwalać. Dobra, dwadzieścia na godzinę. Łogień. Poszli. Więc żniwa w sumie no zapowiadają się dosyć spoczko. Zobaczymy, nie? Lepiej teraz już <laughs> wjechać i skosić, bo... Ej, serio świata nie widać, jest tak... Jak ja patrzę przez okno, to naprawdę aż mnie... Aż mnie zatyka, nie? <laughs> Tak daje deszcz teraz. Możecie pisać jak tam u was, bo u mnie to teraz, nie wiem, nie chcę powiedzieć, że tragedia, bo deszcz wiadomo potrzebny. Ale kurczę, tak daje, że świata naprawdę nie widać. Jest tak siwo. No byleby grad nie padał, tam deszcz może padać, tam deszcz nic nie zrobi, nie? Chociaż tam gdzieniegdzie już nam się też pszenica położyła, byłem ostatnio zobaczyć, to takie place są, gdzieniegdzie się pszenica położyła. Gdzieś tam, nie wiem, czy to zwierzęta raczej nie, no to raczej wiadomo od pogody, od wiatru, od tam jakiegoś deszczu. I położyło to nam trochę tam, ale wiadomo, to tam tragedii nie, nie ma, że się zboże troszeczkę tam gdzieś położyło, nie? Gorzej jak na przykład tam komuś by się całe pole położyło tam, no nie wiem, dwa hektary, cztery, czy tam nawet niektórym się, kurde, nieraz zdarzało, że tam się po dziesięć hektarów kładło zboże, nie? Jak walcem bym przejechał. Pamiętam te lata, co takie były. Kiedyś nam się chyba trzy hek-, nie wiem, dwa hektary nam się położyły żyta, nie? To od tego czasu nie siejemy <laughs> żyta. Jakąś taką zrazę mamy. Normalnie jakby walcem pojeździł, nie? Jak zobaczyłem te pole, to już dawno było, to w sumie siedem lat temu może.
I od tego czasu żyta nie siejemy jakoś tak u nas. No z żyta dużo słomy, no bardziej idziemy właśnie w pszenżyto, w jęczmień, nie? Takie właśnie, najwięcej mamy zasiane, mówię, pszenżyta i jęczmienia, nie? W sumie tylko chyba, no i pszenicę tam półtorej hektara chyba. Pszenicy. Więc w sumie jęczmień i pszenżyto jest u nas. Owsa w sumie w tym roku nie zasialiśmy, bo nie mieliśmy po prostu pola, bo no nie ma tych, wiecie, nie ma gdzie po prostu. Więc zasialiśmy sobie po prostu teraz hektar kukurydzy. Hektar dwadzieścia pięć kukurydzy mamy. Coś nowego w sumie, bo nigdy tak kukurydzy nie sialiśmy, bo no nie była nam potrzebna. W zeszłym roku kupiliśmy tam troszeczkę, e, tam z dwadzieścia ton e, kukurydzy sobie. Taką jedną bardzo, ale to bardzo dużą przyczepę jumbo. E, sobie kupiliśmy kukurydzy i fajnie naprawdę to byczki jadły. Więc teraz mówimy, że w tym roku zasiejemy taki hektar na spróbę, jak na, się na tym wychodzi, czy, czy na tym jakiś tam mały interes jest, czy może jednak nie, czy może lepiej jednak zasiać ten owiec, czy zboże, czy coś. Mm, bo w tym roku wam powiem, że kupywać wysłodki to już wolimy naprawdę zasiać tą kukurydzę, bo wysłodki w balotach e, tam po dwieście dwadzieścia chodziły nawet, więc naprawdę wysłodki buraczane w balotach były naprawdę drogie. Nam się udało w miarę tam kupić też coś około stu osiemdziesięciu albo tam około dwustu złotych, coś jakoś też płaciliśmy. No niestety coś trzeba jednak kupywać. I tak jak w sumie patrzymy, to lepiej by się opłacało zasiać tą kukurydzę, tam może dwa tysiące wyjdzie, nie? Na hektarze opłaty, może więcej. W sumie sianie, no teraz nam wyszło z sianiem, ze wszystkim. Nam wyszło coś tam z nawozem. Wyszło coś tam chyba około dziewięćset siedemdziesiąt siedem złotych, jak go obliczyliśmy. Z sianiem, nawozy i nasiona, wszystko wiecie, nie? Więc teraz jeszcze zbiór. No to się coś tam, łączmy tam około dwóch tysięcy, nie? Nawet niech by wyszło, no to, ale towaru jest, nie? Z hektara tam trochę tej masy powinno być, jak jest dobry rok, teraz naprawdę jest, może być dobry rok. Jak tak będzie padać, nie będzie żadnego gradu, gradu naprawdę odpukać, to się zapowiada naprawdę dobry rok na kukurydzę, nie? Zapowiada się dobry rok, bo nie ma suszy, nie będzie suszy, a to, że ona teraz nie rośnie, to tam jest nic, bo było zimno, ale teraz naprawdę będą ciepłe dni, ciepłe noce, to kukurydza wystrzeli tak, że będzie naprawdę luks kukurydza. Tak jak kiedyś miała po dwa, w porywach do trzech metrów nawet kukurydza miała, nie? Tam gdzieś, kurde, nawet cztery <laughs> metry miała kukurydza, trzy osiemdziesiąt chyba. Tam gdzieś ktoś tam właśnie widziałem na YouTube, ale to parę lat temu. Dwa lata temu, bo rok temu nie była taka kukurydza. Ale dwa lata temu gdzieś tam widziałem, czy tam trzy. Że tam wyższa niż Jaguar i w ogóle wszystkie zestawy, nie? <laughs> Trzy metry to tam lekko miała ponad. W zeszłym roku tak miała dwa metry.
Na dołkach może dwa, dwa i pół, dwa, w porywach do trzech, nie? No jak jest dobry rok, będzie padać, mówię, będzie ciepło, ciepłe noce i w ogóle to ta kukurydza wystrzeli. No i wszystko się zapowiada, nie? Bo i burak, będą ciepłe noce, będzie padać deszcz, to i burak, wiadomo, będzie duży. Może tam on nie będzie miał tyle cukru, bo wiadomo, jak dużo... No zawsze jakoś tak było. W sumie w zeszłym roku mieliśmy duży cukier. Eee, nie wiem tam ile, ale wiem, że no ponad przeciętną nawet był. Ale jak był ten mokry rok dwa tysiące siedemnasty, to było dużo tego buraka. On tam się napił tej wody, tego wszystkiego. Był naprawdę duży burak, ale nie miał tyle cukru i to wiecie, jedno w drugie wchodzi, nie? Zobaczymy, jak w tym roku będzie, nie? Z tym wszystkim. Więc wiecie. Jedno w drugie wchodzi, więc na buraku <laughs> jest jak jest. Zobaczymy. Ogólnie dużo osób schodzi z buraka, z tego co tak widzę. Teraz fajne weszły te... Znaczy to jest fajne, no. Fajne by to było, jakby to wszystko działało. Tam cukrownie, nie wiem czy to kto sieje buraki, może powiedzieć, że tam zaznaczacie, gdzie macie buraki, dojazd, wyjazd z pola, gdzie macie pryzmę. To jest fajne, no. Jest fajne, jakby naprawdę to wszystko działało. Ja się troszeczkę z tym namęczyłem, żeby to wszystko zaznaczyć, te, gdzie mamy pryzmę, gdzie mamy buraki, bo naprawdę wywalało mi stronę co chwilę. Chyba jedno pole robiłem z trzynaście razy, <laughs> drugie chyba z siedem. No myślałem, że mnie naprawdę coś strzeli, jakiś piorun. Bo czasami można naprawdę z takimi... Niby to jest spoko, ale żeby tyle razy jedno pole zaznaczać, tu wszędzie, gdzie wniazd, wszystko, klikasz zapisz i naprawdę wszystko wywalało, całą stronę, zawieszało się, nic się nie dało zrobić. No to ile to można przecież klikać i to samo zaznaczać, już, już nie chciało mi. Następnego dnia mówię, zrobię jeszcze raz, za, za siódmym razem się udało te drugie pole. <laughs> Mówię, dobra jest, powinno być luks, nie? To tam fajne, fajne to jest, no jest taki troszeczkę, nawet wam powiem, że bajer. Troszeczkę takie nowoczesne rolnictwo wchodzi. <laughs> Fajne to jest, no kurde, zaznaczacie, gdzie macie pryzmę, gdzie będzie pryzma, tu gdzie materia, a już wszystko będą wiedzieć, nie musisz tłumaczyć przez telefon. Eee, jak macie drogę, jaką drogę macie dojazdową do tego pola, jeśli będzie tam, wiadomo, trawa jakaś czy coś, to przyjadą wcześniej, żeby jak nie pada po prostu, więc wszystko po prostu oni sami powinni już wiedzieć, nie? Mówię, to jest fajne, jeśli wszystko tam zrobią, poprawią, żeby to wszystko działało, to to może być. Mi tam to w miarę by to odpowiadało, takie zaznaczanie im, no ale po prostu, żeby to nie wywalało, ile to można zaznaczać, mówię. Jakbym miał teraz więcej pól, więcej do zaznaczania, na przykład, <laughs> nie wiem, buraki na rozłożone na czterech polach jakiś tam, czy tam pięciu, no to weź to teraz zaznaczaj wszystko, jak to wywalało, nie wiem. Może u mnie taki przypadek był, ale tam zgadałem z jednym panem, też mówił, że u niego też wywalało, też mu było ciężko to po prostu zaznaczyć. To też każdy zależy od kogo, bo zależy kto pod jaką cukrownię pod, pod tego, nie? Jest podpięty, nie?
A tam nie będę mówił, gdzie jestem podpięty, pod jaką cukrownię. <laughs> Nie no, tam będziecie wszystko wiedzieć, ten, nagram raczej vloga z wykopków buraków, z kompanii buraczanej, jak w sumie co roku zawsze coś tam było. W tym roku chyba był tylko film pod muzykę z buraków, a może w tym teraz nagram vloga jakiegoś. Bo będę musiał daleko przewozić w sumie, znaczy no daleko, no gdzieś tak kilometr polną drogą obrócić z przyczepą, to wiecie, zanim wywrócę, zanim wrócę, zanim to wszystko ogarnę, bo każdą przyczepę po prostu będę musiał, każdy zbiornik z kombajnu będę musiał odwieźć na, na przód pola, bo jest taka droga, że się po prostu nie będzie dało dojechać. Myślę, że wam nagram, to sami zobaczycie, jak to będzie tam wyglądać. No do buraków jeszcze trochę czasu jest. Dopiero mamy wakacje, ja już tu o burakach mówię. Yy, więc tam będzie trzeba kawałek odwieźć i nie wiem, czy to się będzie wszystko spisywać i czy dam radę, no czy nadążę po prostu, bo to może być ciężkie. Chyba że na dwie przyczepy jakoś, no nie wiem, jak to będziemy robić, naprawdę. Chociaż przyczepianie przyczepy też troszeczkę się schodzi, nie? Coś trzeba będzie ogarnąć. Zobaczymy, nie? Jaki, jaki time będzie. <laughs> Jak będzie dobrze wyrównana droga, to wiecie, można sypać, nie? Po polnej drodze dosyć tam. A nie jak dziury, jak nie wiadomo gdzie, to się pomału, wiadomo, jeździ. No cały czas pada w sumie. Tak nagrywam, tak leję. Na jakieś kłady. Jechały sobie w tym deszczu. <laughs> Nie no, jest fajnie. Kurde, tutaj też dużo belek będzie. Naprawdę fajny odcinek ze zbierania się szykuje. Mówię, tam będzie stóg taki duży, ogromny stóg chcę ułożyć, jaki tylko się da. Oj, kurde, już myślałem, że znowu coś się popsuło, nie? Ja tutaj gadam, gadam. Nie słyszę, coś mi tu pika. Chociaż tamte pikanie było coś innego, jak ten, jak nie wiem, czy to słoma się pod, pod łańcuch gdzieś tutaj dostawała, czy co? Teraz widzicie, idzie robota. Elegancko. Odcinek nie wiem, ile będzie miał, ale chcę, żeby był też w miarę krótki, bo chcę go wrzucić jak najszybciej, mam go zmontować elegancko i wrzucić. Taki po prostu chciałem wam zestaw pokazać, głównie z zewnątrz jeżdżę, bo mega mi się podoba ten zestaw. W sumie mogę z zamkniętą szybą jeździć, bo przecież e, wszystki kurz mi do środka leci, tak się nie powinno robić, nie bierzcie przykładu. <laughs> Wszystki kurz do środka, kurde, za chwilę wszystko tu elektronika siadnie, nie? Nie no, powinno być luks. No i tak to widzicie wygląda. Fędzior sobie daje radę, na spokojnie dwadzieścia na godzinę wyciąga prawie, że przy dobrych wiatrach, nie? No dwadzieścia na godzinę, więc można... Tak to można, wiecie, prasować, nie? Tylko że tutaj jest naprawdę dużo belek. <laughs> Jak to widzę, to ja nie wiem, kto to będzie zbierał.
No jeszcze z dwa rządki będę miał połówkę, więc wiecie, elegancko. No tutaj na tym polu ze sto belek będzie, zobaczymy w następnym odcinku, jak sobie będziemy zbierać, bo myślę, że na tym polu będziemy sobie właśnie zbierać. Coś już pozbieram, żeby jakiś tam zarys y, stoga był, żeby to wiadomo fajnie na odcinku wyglądało. No więc co ludziska, ja chyba będę się z wami żegnał, mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał. Wywalimy sobie beleczkę elegancko. Cyk. Wysiądziemy. Wyłączymy. Bo maszyna nie może chodzić, jak wychodzimy. O. Fędzior niech sobie właśnie chodzi. No i co, taki odcinek wam mówię. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Troszeczkę sobie pogadaliśmy o tym i o tamtym. Cały czas pada jak coś. <laughs> Coś tam pada, naprawdę, kurde, siwo cały czas. Ale zaś może wam powiem w następnym odcinku, ile spadło deszczu. Jak zapamiętam. Także co, ja wam dziękuję za oglądanie. Możecie, mówię, łapeczkę zostawić, subika na kanale. I mile widziani jesteście na kolejnym odcinku. Kurde, mile, żebyście go zobaczyli kolejny odcinek, bo może być fajny. Ze zbierania belek, stóg, układania to może być fajny odcinek. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Bo z belkami różnie bywa, ale myślę, że wyjdzie fajnie. Może jakaś ładowarka przyjedzie na testy, zobaczymy, mam taki mały plan w głowie. A ja wam tym razem już dziękuję. Po tylu minutach, nie wiem ile tam mam, jest dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć odcinka. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, do kolejnego, cześć!